Jeden znak ustąp, tu drugi powtórzony, przejście dla pieszych, no i taka przestrzeń przed nami, wydaje się, że no nic, tylko jechać. No i jedzie, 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 jedzie i w tym momencie nagle się okazuje, że nie miał tutaj pierwszeństwa. To skrzyżowanie, jeśli już przekraczamy, to ono zawsze jest z tak zwanym dreszczykiem, bo przeskakuje się ulicą Bursaki na drugą stronę, tu się wszyscy niecierpliwią. O, pani pojechała i właśnie, brzm, właśnie coś przejechało. I następny, brzm, przejechał, następny, brzm, przejechał. A tamci stamtąd i tak jak ja stoję, próbujemy stąd wyjechać na wprost. Z tym, że ja tu zawsze już trzymam nogę na hamulcu na wszelki wypadek, dopóki nie upewnię się, że oni już się zatrzymali i że mnie przede wszystkim widzą. Jak już mnie widzą, to ja sobie wtedy dopiero ruszam z kopyta.